Rowi za prezent urodzinowy na pięćdziesiąte urodziny memu bratu.
Mamy kolejny problem na Maderze. Otóż wiatr jest bardzo silny, pogoda jest piękna, wiatr jest silny, ale i z tego powodu też wszystkie loty są prawie odwołane. Nasz na razie jest opóźniony, czyli on jest w trasie do Madery. Zobaczymy, co się będzie działo. Mamy niezły kloc. Jak się ta nasza podróż zaczęła problemami, tak kończy się problemami, bo nasz, nasz lot został odwołany. Szukałem alternatywnego. Jest dziesięciogodzinna podróż.
Yy, przez Lizbonę i przez Dublin, ale dopiero za dwa dni. Stoimy w kolejce teraz do biura obsługi Ryanaira. Zobaczymy, co zaproponują. A tak wygląda oblężone biuro Ryanaira. A my jesteśmy ostatni w kolejce. Wzięliśmy sobie z Adasiem takie krzesełka do kolejki, bo nas czeka, no, może ze dwie godziny czekania najbidniej. Wspominałem o tym, ale okazało się, że, że te loty wszystkie odwołane, bo wszystkie totalnie loty są odwołane za wyjątkiem lotu do Stanów Zjednoczonych, do Nowego Jorku. Ten samolot poleciał, ale nie są spowodowane złymi warunkami atmosferycznymi, tylko strajkami kontrolerów y, ruchu lotniczego we Francji, czyli nad Francją w ogóle nie można latać. Dlatego wszystkie loty zostały y, odwołane. Dobrze się stało, szczęście w nieszczęściu, że Adam ma urlop do końca tygodnia, bo mam nadzieję, że do końca tygodnia uda nam się wrócić do Londynu. Ja o siebie się nie martwię, bo y, ja żadnych urlo- o, o urlopy nikogo nie muszę y, prosić, tylko mam nadzieję, że nam Ryanair zaproponuje jakąś, jakąś sensowną alternatywę, żebyśmy nie musieli y, grubych pieniędzy dopłacać y, do tego biznesu, do tych wakacji, bo znalazłem jakiś lot z dwoma przesiadkami, dziesięć godzin lotu, ale jeden bilet w jedną stronę kosztuje około czterysta funtów. Nie, nie mówiąc już o transferach na lotnisko, o noclegach i tak dalej, więc to koszmarne pieniądze wyjdzie.
Jest pół do trzeciej nad ranem. Jesteśmy dalej na lotnisku. Adam śpi na podłodze. Ja nie umiałem zasnąć, pomimo tego, że mam jakiś tam materac pod sobą. Ale to, co się dzieje, to dramat. Pierwsza informacja prostująca przyczyną, przyczyną odwołania lotów wszystkich nie był żaden strajk kontrolerów we Francji, bo szukałem informacji w mediach, nie znalazłem, nie znalazłem żadnego potwierdzenia, natomiast znalazłem angielski artykuł, który mówił o tym, że na, w tym rejonie i w rejonie Wysp Kanaryjskich szaleje prawie huragan, siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Yy, taka jest prędkość wiatru mniej więcej. Co się stało potem? Staliśmy te dwie godziny w kolejce do biura Ryanaira. Jak doszliśmy, to Ryanair oczywiście się wypiął na wszystkich. Kompletnie nie interesował się swoimi klientami. Zaproponowali nam lot i przebukowali na osiemnastego maja, czyli jeszcze dziewięć dni e, musielibyśmy tutaj siedzieć do następnego lotu Ryanaira. Spytałem się, no dobra, ale co z noclegami, co z wyżywieniem?
Co z kosztami pobytu w ogóle przez te dziewięć dni, już nie wspominając o jakimś tam urlopie, yy, czy, czy możliwości utraty pracy przez niektórych. Powiedzieli, że to jest nasz problem, myśmy powinniśmy sobie sami to załatwić, pieniążki i, i wtedy zwrócić się o, z roszczeniami do Ryanaira. A oni będą mieli czas na to, żeby to załatwić. Nie wiadomo jak długo. Zatem no, był bałagan niesamowity. W końcu po iluś tam godzinach udało mi się kupić bilety z Wizz Aira na sobotę wieczorem dla Adama do Katowic bezpośrednio. Ja też kupiłem bilet do Katowic i z Katowic w niedzielę rano mam do Londynu Luton. Także siedzimy tutaj jeszcze do, do soboty, czyli jeszcze cztery dni, środa, czwartek, piątek, sobota. Cztery dni jeszcze. Co jeszcze ciekawego? A, w momencie, kiedy loty wszystkie zostały odwołane, jak szukaliśmy noclegu jakiegokolwiek, to ceny wynajmowanych pokojów, czy też, czy w ogóle kwater skoczyły o kilkaset procent do góry. Jak próbowałem rezerwować najtańsze jakieś schronisko y, y, turystyczne, które, gdzie kosztowało to na początku, w ofercie było za trzydzieści parę funtów za dobę, odmówiono mi i za chwilę pojawiła się nowa oferta za osiemdziesiąt parę funtów. I to było najtaniej. Normalnie oferty wyglądały około dwieście trzysta funtów za jedną dobę. Totalny koszmar, więc nie udało nam się załatwić noclegu na tą noc. Jesteśmy w tej chwili na lotnisku, śpimy na podłodze. Ryanair się wypiął. A jutro będziemy, no najważniejsze, że mamy ten powrót yy, załatwiony na sobotę. To było najważniejsze. Miejmy nadzieję, że pogoda się zmieni do soboty. Natomiast jutro będziemy kombinować, yy, jak załatwić nocleg na kolejne noce, żeby w normalnych warunkach przespać się i odpocząć, bo czujemy się tak przeczołgani, że w głowie się nie mieści. Zaraz Wam pokażę yy, halę, halę yy, lotniskową, gdzie ludzie śpią. Przed chwilą też samolot do Katowic, właśnie Wizz Aira, nie odleciał ze względu na wiatr i Polacy, sami Polacy leżą wszyscy na ziemi i próbują spać. Zobaczymy, co się dalej będzie działo. Totalny koszmar i chaos. A Ryanair dał ciała niesamowicie. Tak to wygląda. Ludzie w namiotach śpią na hali lotniskowej. A tam są Polacy, którzy Nie polecieli do Katowic. No i dwóch Polaków, którzy nie polecieli do Londynu, czyli ja i próbujący spać Adam.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.